Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
To jest prawda, że wewnętrznym darem wspólnoty jest radość. Ale radość dla człowieka, jak wszystko, co jest na ziemi, może być jednocześnie darem i pokusą. Może być y, ucieczką i może być schronieniem. Może być sposobem bycia i może być sposobem ucieczki przed byciem, przed istnieniem. Radość może być również eskapizmem, może być ucieczką życiową. Przed smutkami, przed nierozwiązanymi konfliktami, przed cierpieniem, przed grzechem. Takiej radości Pan od nas nie chce, żebyśmy sztucznie się cały czas doprocentowywali, jeśli chodzi o radość. On chce, żeby radość była dla nas pozbawiona lęku. Żeby radość nie była czymś, w czym się boimy po prostu. Jesteśmy i boimy się, żeby nie przyszedł, broń Boże, smutek. Chrześcijanin nie boi się smutku, ponieważ w smutku odkrywa radość. Kohelet, siódmy rozdział, mówi tak. Serce mędrca jest w domu żałoby, a serce głupca w domu wesela. Rozważ to. Czy to znaczy, że Bóg chce smutku? Nie. On chce, żeby w smutku człowiek znalazł mądrość, radość. Że chrześcijanin to w każdej sytuacji odnajduje radość Ducha Świętego, a nie tylko w niektórych sytuacjach. Poganin musi sobie stworzyć atmosferę, restaurację, orkiestrę, kapelę, musi coś wypić, musi się zabawić, żeby odnaleźć radość. Chrześcijanin nie musi niczego szukać, on wszędzie odnajduje radość. I dlatego też słowo, które Pan kieruje do was, jest właśnie takie, jest trudne. Trudne, abyś odkrył radość we wszystkim. Bóg nie jest dręczycielem twojego życia, ale On jest po prostu Bogiem mądrym. I On chce mieć dzieci mądre, a nie głupie. Bo dzieci świadczą o Ojcu. Jeśli dzieci są mądre, to znaczy, że Ojciec dobrze je wychowuje. Nasz Pan jest pełen zaskoczenia dla nas wszystkich. Nigdy nie możemy dojść do takiego momentu w naszym życiu, kiedy Boga schowamy do jakiejś szufladki i napiszemy etykietkę Bóg jest taki i taki. Kiedy Bóg objawiał się Mojżeszowi, Abrahamowi, patriarchom, On ciągle był zaskoczeniem dla nich wszystkich. Nieustannie ich zaskakiwał, chociaż się przedstawiał, objawiał, ciągle był kimś innym. Rozważ to, że Izraelowi Bóg okazał się jako jedyny i przekazał, że nie można mieć cudzych innych bogów, bo ja jestem jeden, jedyny. Po tych słowach minęło dziś około tysiąc czterysta lat albo tysiąc dwieście lat i Bóg okazał, że jest Trójcą.
No i teraz co? Nasi bracia, starsi, Żydzi żyją w zgorszeniu. Zgorszyli się, że coś takiego mogło być. Myślą, że myśmy to wymyślili. A to Bóg się objawił, Bóg przedstawił się tak. Zaskoczył wszystkich. Kościół mówi, że już nie będzie następnych objawień, objawienie jest skończone. Trzeba tylko kopać w tej kopalni objawienia coraz głębiej. Ale w doświadczeniu osobistym, indywidualnym Pan Bóg będzie cię też zaskakiwał. Mamy tendencję do tego, żeby Boga opakować w jakąś etykietkę, zasznurować to i mówić, Bóg jest taki. Nie, On cię zaskoczy. On cię zaskoczy swoim, swoją obecnością w twoim życiu, będzie ciągle przekraczał. Rozważ to, że w tym samej Biblii jest napisane: czcij ojca i matkę swoją. I w tej samej Biblii jest napisane, kto nie ma w nienawiści ojca i matki, nie jest mnie godzien. Jak to pogodzić? Jest napisane, że Bóg dał życie Ezawowi. W języku hebrajskim Esiaw znaczy dobrze kogoś ukształtować, idealnie. I to był pierworodny syn. Pierworodny syn Izaaka, ukochany przez niego. A jednocześnie w księdze Malachasza w pierwszym rozdziale jest napisane: czyż nie miałem w nienawiści Ezawa, a Jakuba ukochałem? Jak to? Bóg przecież kocha wszystkich. No ale jest napisane, że Ezawa nienawidził. A przecież był pierworodny i jeszcze go ukształtował lepiej niż Jakuba. Czy w tej samej Biblii nie jest napisane, że Bóg daje słońce najpierw dla złych, a później dla dobrych? I że Jego deszcz spada najpierw na sprawiedliwych, a później na niesprawiedliwych? Kiedy człowiek się zbliża coraz bliżej do Boga, to widzi, że jego móżdżek jest maleńki. I że muszą puszczać schematy. Albo grozi nam zgorszenie Bogiem nawet. Objawienie przygotowało naród wybrany przez prawie wiele setek lat po prostu był przygotowany ten naród. I tak jeszcze nie byli w stanie przyjąć tego. Nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że świętość to ideał, który jest nieosiągalny najczęściej. Nie w tym, że nie można go doścignąć, tylko w tym, że przed nim uciekamy, bo on w nas jest, ten ideał. Bo w każdym z nas jest prawda o nas samych. Jest prawda o słabości. Uciekamy przed doznawaniem siebie w słabości. Uciekamy przed objawieniem nawet sobie samym prawdy o tym, że upadamy na twarz i nie trzeba zbyt wiele, by przygniotło nas rozpaczliwe zwątpienie. Jesteśmy słabi. Świętość nie jest niedościgłym wzorem.
Jest raczej niechcianym ideałem, ponieważ jest czymś, co nie czyni nas heroicznymi, tylko nie pozwala nam uniknąć prawdy, że jesteśmy bardzo kruchymi, zwykłymi, małymi, ostatnimi. Jezusowi nikt nie chciał tak naprawdę pomóc na drodze chwały, która w oczach wielu ludzi była drogą hańby, no bo drogą krzyżową. Nie, dla, nie dlatego nie chciano pomóc, bo krzyż był zbyt ciężki, ale dlatego, że każdy, kto by się go złapał, nie mógłby uchodzić za silnego i poważnego. Każdy byłby śmieszny i nędzny. To zbyt prawdziwe. Na planecie, na której wszyscy chodzą do tyłu, ktoś, kto chodziłby prosto przed siebie, wzbudziłby śmiech i oburzenie. No więc co jest twoją słabością? To się nad tym trzeba też zastanowić. Żeby ta radość twoja była prawdziwa przed Bogiem. Co jest twoją słabością? W czym jesteś prawdziwy, prawdziwa, jako słaby człowiek? Nie wiesz. Zacznijmy od innej strony. Co byłoby śmieszne w oczach innych, co wywołałoby odruch szyderstwa, gdybyś odsłonił swoją słabość. Z czego by się śmiali inni, gdyby poznali twoją słabość? Już widzisz ten krzyżyk, który się lekko zarysowuje. Co potępiono by w tobie i wyśmiano, co uczyniłoby cię małym nawet w oczach twoich najbliższych. Co przygniata cię i czyni cię przygnębionym. Jeśli przez to nie przejdziesz, nie odkryjesz radości. Czego nie możesz unieść, czego nie możesz znieść w sobie. Żeby twoja modlitwa nie była ucieczką przed tą prawdą, bo wtedy nieautentycznie będziesz mówił, tak, chwalę cię, Panie, uwielbiam cię. Ale to będzie cytat bardzo nieautentyczny. Bóg chce prawdziwej modlitwy. Jezus, pamiętaj, nie mógł znieść krzyża. Upadał pod nim. Przygniatał go ten krzyż. Czynił go śmiesznym ten krzyż. Godnym potępienia w oczach gapiów zgromadzonych na jego drodze. Uwielbiaj więc Boga nawet za to, za swoją słabość. Za to, czego się boisz odkryć w sobie, czego się wstydzisz, nawet w tym mów i tu również chwała Tobie. Bo krzyż na ścianie uwielbiamy, ale w swojego się wstydzimy i uciekamy. Czy to uczciwe? Jeśli swojego krzyża nie znoszę, to czy mam prawo modlić się z uwielbieniem do krzyża w świątyni? Czy to jest autentyczne? Nie znoszę. A jeśli w ogóle nawet nie wiem, co jest moim krzyżem, to czy ja wiem, co to jest ten człowiek na tym krzyżu? Słabość.
Chciałbym w tym miejscu zacytować Jeana Vanier. Swoje życie ofiarował on osobom niepełnosprawnym, upośledzonym, a więc słabym. Człowiek zwykle poświęca się, poświęca swoje życie temu, co najważniejsze lub najbardziej ukochane, fascynujące, pociągające. Czy upośledzony może być najważniejszy? To jest wielkie pytanie dla świata i dla nas. Dlaczego ten człowiek poświęcił się upośledzonym? Albo czy upośledzony może być najbardziej ukochany? Może być. Można się poświęcić nauce, można się poświęcić pięknej żonie, mężowi, sławie, sportowej namiętności, muzyce, sztuce. Ale upośledzonym? Matka Teresa też poświęciła się ludziom, których wyrzucono na bruk. Pariasom, umierającym, niepotrzebnym ludziom. Ludziom nieludzkim, zdawać by się mogło, bo jeśli skrzywdzonym, to też i potrafiącym krzywdzić. Co miała im do zaofiarowania? Czy nie kłamała, kiedy mówiła, że Bóg ich kocha? Czy upośledzony ze wspólnoty Vaniera albo parias z ulic Kalkuty jest kimś gorszym niż ja? Skoro doświadczam też upośledzenia grzechu, samoodrzucenie, albo doświadczam, że jestem tak nędzny, że właściwie do niczego się nadaję. Jeśli to jest prawda, że Bóg kochał tamtych ludzi, to co czuje do mnie? Posłuchajmy tego Jeana Vanier. W jednej z rozmów redaktorzy pytają się go, czego dowiedział się Pan o Bogu miłości, żyjąc blisko czterdzieści lat z osobami umysłowo upośledzonymi. Jean Vanier mówi, nauczyłem się, że najważniejsza jest obecność. A poprzez obecność odkrywanie przed ludźmi, że są ważni. Miłość polega na odkrywaniu piękna Boga w drugim i rozbudzaniu w nim zaufania do siebie. Kochać kogoś to znaczy objawić mu, że jest piękny, zdolny do cudownych czynów. Powitać go w swoim wnętrzu oraz stopniowo pomagać mu wzrastać, zdobywać zaufanie do samego siebie. Tajemnica wcielenia przyniosła objawienie, że nadajemy się do kochania, nawet kiedy jesteśmy upośledzeni. Nie mam na myśli upośledzenia umysłowego, ale życiowe upośledzenie. Kiedy czuje się niestandardowy, kiedy nie może się zaklasyfikować do jakiejś kategorii, kiedy zdeklasyfikowano go w życiu i mówiono tu nie, tam nie, odejdź stąd, wynoś się, nie kochamy cię, albo nie mówiono w ogóle nic. Nie objawiano miłości dziecku, młodemu człowiekowi, dorosłemu, albo nieustannie krytykowano czy niszczono słowami. Wiem, że to jest ogromna przeszkoda do przyjęcia miłości, kiedy człowiek czuje się życiowo upośledzony.